Szanowni Państwo, Panie Wojewodo, Panie i Przewodniczący, i czcigodni księże i proboszczu, Panowie wójtowie, Szanowni Państwo, Szanowni i pensjonariusze naszego S D S U w Rzecznej. I, i pozwólcie Państwo, że w imieniu samorządu miasta i gminy Pasłęk jak najserdeczniej, jak tylko można, przywitamy naszych gości, oczywiście poczynając od honorowego naszego gościa, a dzisiaj tym honorowym gościem jest pan wojewoda Marian Podziewski. Szanowni Państwo, z całego serca chciałbym przywitać następujące osoby. Pan Stanisław Paździor, przewodniczący Rady Miejskiej w Pasłęku i honorowy i obywatel miasta i gminy Pasłęk. Ksiądz Jan Sindrewicz, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Józefa w Pasłęku. Henryk Żukowski, radny Rady Miejskiej, jednocześnie przewodniczący Komisji Rewizyjnej. Mariusz Ficak, radny Rady Miejskiej w Pasłęku i przewodniczący Komisji Rewizyjnej. Jan Tyliński, radny Rady Miejskiej, przewodniczący Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy. Janusz Grzywalski. Serdecznie witamy pana wójta gminy Pan Stanisław Miklusz, sekretarz gminy miasta. Proszę Państwa, pani Elżbieta Warszałkowska, kierownik Miejsko-Gminnego Ośrodka i Pomocy Społecznej. Pani Bożena Helpak, kierownik Gminnego Ośrodka i Pomocy Społecznej w Rychlikach. Małgorzata Kozioł, kierownik S D S w Wolnicy. Pani Grażyna Ustka, kierownik S D S w Lidzbarku Warmińskim. Pan Kazimierz Jacek, prezes oddziału Z N P w Pasłęku. Prezes Stadniny Koni w Rzecznej, pan Zbyszko Zieliński. Edward Szydłowski, komendant Komisariatu i Policji w Pasłęku. Pan dyrektor Jerzy Przedpełski, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Pasłęku. Pani Izabela Wiśniewska, dyrektor Pasłęckiego Ośrodka i Kultury. Pan Ryszard Wolicki, sołtys sołectwa Rzeczna. Pan Wacław Kurtek, sołtys sołectwa yy, Krosno. Pan Roman Andrzejewski, sołtys sołectwa Zielony Grąd. Pan Stanisław Wiśniewski, sołtys sołectwa Nowe.
Chciałbym serdecznie przywitać przedstawicieli firm, instytucji, które wspomagają S D S w Rzecznej, a mianowicie pana Krzysztofa Bieńkowskiego, właściciela cukierni w Pasłęku, pana Bogdana Raszczyka, właściciela i piekarni cukierni Raszczyk w Pasłęku, pana Eugeniusza i Koguta, właściciela gospodarstwa rolnego w Powodowie, pana Czesława Kamińskiego, właściciela gospodarstwa i ogrodniczego w Pasłęku, panią Agnieszkę Rogalską, psycholog, pana Marcina Czerpaka, psychiatrę, panią Grażynę Gos, Dziennik Elbląski i panią Magdalenę Detmer, Telewizję Olsztyn. Proszę Państwa, serdecznie witamy wszyscy razem i pensjonariuszy, bo ten ośrodek, ta instytucja jest powołana po to, żeby służyła ludziom, którzy potrzebują pomocy. Także z całego serca w imieniu nas wszystkich, pana wojewody i innych osób, państwa tu obecnych, z całego serca witamy i pensjonariuszy. trzydzieści pięć osób, które już są w tym ośrodku. Szanowni Państwo, dzisiaj dla naszego miasta gminy Pasłęk to jest naprawdę piękna chwila i piękna uroczystość. Jeszcze kilka miesięcy temu tutaj w tym obiekcie była szkoła, ale ze względu na to, że była niewielka liczba uczniów, to trzeba było tych uczniów przenieść do innej placówki, do większej placówki, lepiej wyposażonej. Uczniowie, siedemdziesięciu uczniów znalazło się w szkole i podstawowej numer dwa. Natomiast ten obiekt wolą Rady Miejskiej oraz samorządu miasta, tym tak, w tym także wolą mieszkańców sołectwa, został przeznaczony na Środowiskowy Dom Samopomocy Rzeczny. Szanowni Państwo, ten dom by nigdy nie powstał, gdybyśmy, ten ośrodek by nigdy nie powstał, gdybyśmy nie znaleźli i przyjaciół do tego. A takim największym przyjacielem, o czym już wspomniałem na początku, jest pan wojewoda w każdym calu, ale ja bym powiedział na początku o tym, że żeby instytucja mogła powstać, to trzeba było ten obiekt wyremontować. I tutaj bez pomocy państwa, bez pomocy pana wojewody Mariana Podziewskiego to by się nie udało. Także z całego serca, panie wojewodo, dziękuję bardzo. Chciałbym też słowa i podziękowania skierować na ręce radnych Rady Miejskiej i obecnego tutaj przewodniczącego Rady, pana Stanisława i Paździora oraz innych radnych za, za to, że powiedzieli zdecydowanie tak dla powstania tej instytucji Rzecznej.
Szanowni Państwo, instytucja już działa. Jest to oczywiście bardzo duża zasługa pani kierownik i pracowników Miejsko-Gminnego i Ośrodka i Pomocy Społecznej, która musiała przygotować i opracować dobry wniosek, który był skierowany na ręce pana wojewody. I tutaj chciałbym też przy tej pięknej okazji i pokłonić się pani i kierownik, i pracownikom Ośrodka Pomocy Społecznej, którzy i przygotowali tak dobry wniosek, który i przekonał pana wojewodę do tego, żeby właśnie zainwestować w Rzecznej. Także pani i kierownik z całego serca i pani pracownikom dziękujemy. Sekretarzowi miasta, panu Stanisławowi Mikusiowi, wszystkim osobom, które go wspomagały. Serdeczne słowa i podziękowania za taką codzienną opiekę i codzienną e, współpracę i pomoc na rzecz właśnie tej instytucji. Także panie sekretarzu, z całego serca dziękujemy. Proszę Państwa, pozwólcie Państwo, że teraz e, słowa i podziękowania e, przekaże pan Stanisław Pazior, przewodniczący Rady Miejskiej w Pasłęku.
Szanowny Panie Wojewodo, Szanowni Państwo, w imieniu samorządu pasłęckiego, w imieniu Pana Burmistrza chciałbym Panu Wojewodzie wręczyć właśnie na piśmie te podziękowania, bo już starożytni Rzymianie mówili, że to, co napisano, to pozostaje bardzo długo. Natomiast to, co się mówi, bywa często ulotne. Wobec tego, Panie Wojewodo, proszę przyjąć oprawione, co prawda nie w skórę, ale oprawa wydaje mi się z herbem Pasłęka dosyć interesująca. Te właśnie podziękowania, podziękowania za Pana wkład pracy i w to dzieło, i szereg innych przedsięwzięć, które tutaj dzięki wsparciu Pana Wojewody realizowaliśmy. Pozwoli Pan Wojewoda, że nie będę tekstu czytał. Znajdzie na pewno Pan chwilę czasu, żeby sobie spokojnie i w pewnej zadumie to przeczytać.
Szanowni Państwo, do tych pięknych podziękowań chciałbym jeszcze na ręce pana wojewody przekazać od nas wszystkich, od mieszkańców miasta i gminy Pasłęk taką statuetkę, która wyraża też słowa podziękowania za jego trud i, i zaangażowanie nie tylko na rzecz powstania tej potrzebnej instytucji, ale także innych przedsięwzięć. Wojewodzie warmińsko-mazurskiemu panu Marianowi Podziewskiemu w podziękowaniu za współpracę z pasłęckim samorządem przy realizacji i przedsięwzięcia polegającego na utworzeniu środowiskowego domu samopomocy w Rzecznej. Także panie wojewodo, proszę przyjąć te słowa.
Poproszę teraz o zabranie głosu pana wojewodę.
Szanowni Państwo, ja tak na dobrą sprawę to nie jestem chory na język i często y, y, przemawiam, mówię, dyskutuję w różnych miejscach, ale mi się tak trochę miękko dzisiaj zrobiło za te piękne słowa, panie burmistrzu, panie przewodniczący i szanowni Państwo, serdecznie dziękuję. W sumie mogę też powiedzieć, że to jest mój obowiązek, aby przeznaczać pieniądze i, i zauważać takie miejsca w województwie, gdzie jest niezbędna pomoc finansowa w realizacji pomysłów samorządu, bo to dzięki pomysłowi burmistrza i Rady Miejskiej z panem przewodniczącym na czele dało szansę utworzenia w tym miejscu pięknego ośrodka. Ja już tu byłem w trakcie remontu, w trakcie wyposażania i chcę pogratulować przede wszystkim decyzji Rady Miejskiej, że zdecydowała się w taki sposób ten, tą szkołę, ten ośrodek zlokalizować tutaj po byłej właśnie szkole, żeby raz zagospodarować te pomieszczenia, dwa, żeby też y, zagospodarować pewnie część y, nauczycieli do prowadzenia czy do pracy w tym ośrodku, ale przede wszystkim do tego celu, do którego Rada dążyła. Do tego, żeby tutaj znaleźli swoje miejsce ludzie potrzebujący z gminy Pasłęk, z pobliskich wsi i z Rzecznej i po sąsiedzku, bo często bywa tak, że nie zauważamy, że wokół nas żyją ludzie, którzy potrzebują pomocy, którzy potrzebują wsparcia, codziennego wsparcia, którzy uczą się samodzielności właśnie w takich ośrodkach jak tutaj. I chcę powiedzieć, że nasze województwo jest obarczone dużą, e, dużymi potrzebami społecznymi, socjalnymi, ale też jest jednym z największych e, województwem o największej ilości S D S-ów, czyli środowiskowych domów samopomocy. Samopomoc to nie tylko pomiędzy pensjonariuszami, ale również pomiędzy tymi, którzy tutaj będą z tymi potrzebującymi pracowali. A Jak zauważam i jestem w jakichś środowiskowych domach, to widzę, że tam pracują ludzie z pasją, z duszą i dzięki im, ich tej pracy, tego otwartego serca dają radość właśnie pensjonariuszom, którzy tutaj e, e, przebywają przez cały swój dzień. Gratuluję przede wszystkim tej decyzji Radzie, ale też gratuluję wykonawcy, bo chyba nie był wspomniany, że przygotował ten obiekt w tak piękny sposób. Wiem, że wszyscy, którzy ubiegają się o pieniądze na rozwój środowiskowych domów, nie potrzebują pieniędzy dla samej satysfakcji, że otrzymali, tylko potrzebują, że otrzymają pieniądze, tylko potrzebują, żeby zapewnić pobyt tym, którzy tak na co dzień niejednokrotnie nie wychodzili ze swoich domów albo obracali się czy wokół swojego, swojego obejścia. Gratuluję jeszcze raz, dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że dalsze pomysły pana burmistrza będą spełnione. A o czym e, mówię, to pan burmistrz wie. Dziękuję bardzo. W związku z tym, że obiekt jest nowy, e, stary, nowy, po, po tym, po e, liftingu tak zwanym, e, na ręce pani e, kierownik chce e, przekazać taką grafikę, kwiaty z naszych, z naszego regionu, czyli maki. Bardzo proszę, pani dyrektor.
Szanowni Państwo, to, że ta instytucja już tętni życiem, to jest zasługa przede wszystkim pani i kierownik i, i Alicji i Karolewskiej, która trzeba przyznać, że jest bardzo pomysłowa, przekonała wiele osób, które są także tutaj na tej sali, które wspomagają to te przedsięwzięcie. Przypomnę tylko, że proszę Państwa, w ramach inwestycji w S D S powstały, powstało osiem różnych sal, czyli to jest sala i ogrodniczo i techniczna, sala i plastyczna, sala samodzielności i zaradności życiowej, sala rekreacyjno-integracyjna, sala i kulinarna z jadalnią, sala rehabilitacyjna i krawiecka i komputerowa oraz pokój wyciszeń. Ten obiekt, to pomieszczenie, to co jesteśmy tu świadkami, tętni życiem i tutaj chciałbym na ręce pani i kierownik słowa i podziękowania. To, o czym pan wojewoda wspomniał, pomysły mamy, pomysłów mamy bardzo dużo, nie wszystkie są spięte finansowo, ale jak pan wojewoda powiedział, że będzie pomysł, to, to już dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, Proszę Państwa, chciałbym teraz zaprosić Państwa do zabrania głosu. Jeśli ktoś z Państwa chciałby powiedzieć parę słów, to oczywiście będę wdzięczny Pani kierownik.
Witam bardzo serdecznie wszystkich gości. Pozwolicie Państwo, że nie będę wymieniać po nazwisku, ale przede wszystkim chciałabym podziękować ze swojej strony panu sekretarzowi Stanisławowi Mikuszowi. To on bardzo mnie wspierał, bardzo mi pomagał. Także panie sekretarzu, dziecko ochrzczone. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Naprawdę dobry duch tego domu. Jest mi bardzo miło gościć Państwa tutaj. Witam wszystkich. Dziękuję za pomoc, za dobre słowo. Myślę, że tak dalej będziemy działać wszyscy razem, trzymając się za ręce. <laughs> Dziękuję bardzo jeszcze raz. Przepraszam, zapomniałam, panie wojewodo. To nerwy, przepraszam, ale jak najbardziej.
Niech się pani nie denerwuje.
<laughs> Bardzo, bardzo dziękujemy za wsparcie. Wiem, że możemy na pana liczyć. E, jeszcze wiem, że tutaj e, mamy małą niespodziankę z S D S-u e, w Lidzbarku Warmińskim, także serdecznie panią zapraszam tutaj ze swoimi uczestnikami, bo silna grupa przyjechała. Bardzo proszę.
My tu przyjechaliśmy na nową drogę życia tego ośrodka ze skromnymi upominkami od nas z Powiatowego Środowiskowego Domu Samopomocy w Lidzbarku Warmińskim.
Jestem nie po to, aby mnie kochali i podziwiali, ale po to, abym działał i kochał. Nie obowiązkiem otoczenia pomagać mnie, ale ja mam obowiązek troszczenia się o drugiego człowieka. Powiatowy Środowiskowy Dom Samopomocy w Lidzbarku Warmińskim składa gratulacje uczestnikom i pracownikom Środowiskowego Domu Samopomocy w Rzecznej z okazji uroczystego otwarcia placówki dla osób niesamodzielnych. Otwarcie Państwa placówki przyczyni się do codziennego w, co, w życiu codziennym i społeczeństwie. Pomoc, wsparcie i życzliwe podejście potrzebne jest każdemu człowiekowi, aby mógł się rozwijać i szczęśliwie realizować swoje cele życiowe. Serdecznie gratulujemy inicjatywy i życzymy powodzenia w dalszej działalności placówki. Z wyrazami szacunku kierownik Powiatowego Środowiskowego Domu Samopomocy w Lidzbarku Warmińskim wraz z pracownikami i uczestnikami.
Na ręce.
Pokaż, pokaż, to pokaż, pokaż. Jarek, Jarek, pokaż wszystkim. Pokaż, pokaż.
Oczywiście to są nasze prace. Ponieważ jest to domek na wsi, są na to powiększającą troszkę.
Dziękuję. Dziękuję. To może tutaj od razu postawimy. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Szanowni Państwo, widzicie Państwo, pani i kierownik i otrzymała bociana i kołyskie, także na pewno w niedługim czasie, w niedługim czasie będą chrzciny i pan sekretarz jest otwarty, jak Państwo wiecie. Wszystko wiemy. A jest z nami ksiądz proboszcz i musimy poprosić księdza z całego serca, to zapraszamy o poświęcenie domu, żeby w tym środowiskowym domu pomocy działo się same dobro. Proszę bardzo, księdza.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, kochani, na to poświęcenie i otwarcie tego Środowiskowego Domu Pomocy Społecznej tu właśnie w Rzecznej. No nie byłbym sobą, gdybym jednego zdania nie powiedział. Słuchajcie, tak słuchałem, jak wszyscy przemawiali na temat tego domu i na temat roli tego, tego miejsca tu w naszej gminie. Tak sobie w tym momencie pomyślałem, że może dla niektórych byłoby lepiej, gdyby pan burmistrz tu przecinał wstęgę jakiejś dużej fabryki, gdyby pan wojewoda no, przecinał i otwierał nową drogę, która by łączyła jeszcze od siódemki następne jakieś bardzo ważne miejsca na mapie. I tak sobie pomyślałem, że tu jest otwarcie domu, który jest potrzebny dla tego środowiska, który w tym środowisku będzie funkcjonował, już funkcjonuje bardzo dobrze. I tak myślałem sobie, że właśnie miarą, kochani, naszego człowieczeństwa, miarą naszego chrześcijaństwa jest właśnie to, co w tym momencie, w tym dniu dzisiejszym się dzieje. Że nie tylko patrzymy w coś, co przynosi realny dochód i dochody dla gminy w postaci podatków, nie coś, co przynosi słupki, procenty rządzącym w frekwencjach wyborczych i w notowaniach i sondażach. Myślę, że tutaj dzisiaj zwyciężyło serce ludzkie i miłość człowieka do człowieka, który wymaga i potrzebuje opieki, wymaga i potrzebuje pomocy. Dlatego też panu wojewodzie, panu burmistrzowi, Radzie Miasta, na czele z panem przewodniczącym i wszystkim, kochani, wszystkim, którzy w jakiś, jakikolwiek sposób przyczynili się do powstania tego domu, składam serdeczne podziękowania. Myślę, że to dzieło, które tutaj funkcjonuje, naprawdę wyda wielkie owoce. Wyda owoce w naszej społeczności lokalnej i myślę, że wszystkich nas jakoś ubogaci i sprawi, że będziemy odrobinę lepsi, że poczujemy się odrobinę lepszymi ludźmi, którzy mają do spełnienia swoje zadanie w społeczeństwie wobec drugiego człowieka. Bardzo to, kochani, jest piękne, zwłaszcza dzisiaj, kiedy z tej i z tamtej strony słychać głosy przeciwko ludzkiemu życiu. Jest to piękny głos za życie i wsparcie tego życia w takiej czy innej formie. Pan Bóg, kochani, kocha każdego człowieka. O sobie powiedział, że jest miłością i myślę, że tu kawałek tego Pana Boga, kawałek tej miłości mamy tu na ziemi, tu właśnie w Rzecznej i to wasza jest, kochani, wszyscy zasługa. I za to wam z całego serca dziękuję. Ja teraz dokonam krótkiego poświęcenia, tak żeby też tej uroczystości nie przedłużać, ale może najpierw króciuteńko pomodlimy się za tych wszystkich, dzięki którym ten dom mógł tutaj właśnie w Rzecznej powstać, a nie miał on samych tylko zwolenników, na początku miał także wielu przeciwników i za nich też dzisiaj się pomodlimy. Odmówimy, kochani, taką modlitwę, która łączy nas wszystkich, jest to modlitwa pańska. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo Syn Twój, Jezus Chrystus, stał się dla nas człowiekiem i zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej. Spojrzyj z miłością na ten dom i obdarz go obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitw, które zanosimy do Ciebie wraz z tymi domownikami, pracownikami, pensjonariuszami i naszymi gośćmi. Udziel im pokoju i radości w Duchu Świętym. Wspomagaj ich we wszystkich przedsięwzięciach, broń ich przed wszelkim niebezpieczeństwem, zachowaj ich od pokładania złudnej nadziei w dobrach przemijających i naucz ich zrozumienia, że tylko Ty jeden jesteś naszym celem i dajesz życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zabrakło tu podziękowań, oczywiście ja to czynię, pracownikom socjalnym Ośrodka Pomocy Społecznej, którzy, których dzisiaj zaprosiłam, żeby...
Były podziękowania.
Podziękowania, tak, ale ja od siebie <laughs> chciałabym powiedzieć, że dzięki ich pracy, która nie jest wymierna, nie, nie można zobaczyć, dotknąć, ale jednak uczestników, którzy tutaj są, którzy są po części dzięki właśnie staraniom pracowników socjalnych, którzy jeździli po terenie, wyszukiwali. Trwało to już dłuższy czas, ponieważ wiemy, jak to długi proces namawiania do uczestnictwa w tego typu domu. Także bardzo serdecznie dziękuję za pracę, która i tak dalej trwa, bo to my będziemy dokumentację przygotowywać dla tego ośrodka i ta współpraca będzie ciągle trwała. Dziękuję wszystkim pracownikom socjalnym Ośrodka Pomocy w Pasłęku.
To teraz odbędzie się symboliczne przecięcie wstęgi. Oczywiście do przecięcia zapraszam pana wojewodę Mariana Podziewskiego, pana i przewodniczącego Rady Miejskiej Pasłęka, pana Stanisława i Paździora, pana y, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej Henryka Żukowskiego y, oraz panią kierownik Środowiskowego Domu Samopomocy Grzecznej, panią Alicję Karolewską. Proszę bardzo, może...
A my zapraszamy pana burmistrza.
Ja przyjmuję to zaproszenie. Bursztynowy, dziękuję bardzo. Zapraszamy. A państwo mówicie trzy, cztery. Proszę Państwa, teraz chciałbym zaprosić Państwa wszystkich do obejrzenia naszego pięknego domu środowiskowego, a zaprosi nas do tego i poprowadzi nas wszystkich pani kierownik ośrodka. Proszę bardzo.
Może zacznijmy od tamtej strony. Będziemy tak.